Czy wiesz, że w Brazylii istnieją plemiona, które nigdy nie miały kontaktu z cywilizacją, a jednocześnie w Rio de Janeiro działa jedna z najbardziej brutalnych jednostek policyjnych na świecie? Ten kraj to miejsce pełne kontrastów, gdzie historia kolonialna splata się z tajemnicami Amazonii, a na jego ulicach toczy się niewidoczna wojna. Ale to tylko początek. Są rzeczy, które mogą całkowicie zmienić twoje wyobrażenie o Brazylii. Jakie sekrety kryje największy las deszczowy świata i dlaczego jedne z najważniejszych wydarzeń tego kraju rozegrały się poza jego granicami? Odpowiedzi na te pytania zaskoczą cię jeszcze bardziej niż myślisz. Zanurz się w ten niezwykły świat i odkryj to, o czym nikt nie mówi. Karnawał w Rio znany jest z roztańczonych parad, ale mało kto wie, że w czasie jego trwania dochodzi do ogromnego wzrostu przypadków krótkotrwałych związków i przygodnego seksu. Brazylijczycy słyną z otwartego podejścia do ciała i seksualności, a operacje plastyczne, zwłaszcza w zakresie powiększania pośladków, są niezwykle popularne, aby spełniać lokalne standardy atrakcyjności. W brazylijskich mediach społecznościowych jest ogromny wysyp tak zwanych glonojadów czy napakowanych syntolem mężczyzn. Wygląda to jak wygląda, ale Brazylijczykom się to podoba. Sexo explicito, czyli otwarte rozmowy o seksie, są częścią brazylijskiej kultury, gdzie programy telewizyjne, reklamy i popkultura często zawierają treści seksualne, które w innych krajach mogłyby być uznane za kontrowersyjne. Seks grupowy jest bardziej akceptowany społecznie w Brazylii niż w wielu innych krajach, co sprawia, że takie praktyki są mniej tabu i otwarcie omawiane w różnych środowiskach. Amazońska dżungla jest domem dla niektórych z najbardziej przerażających owadów na świecie, takich jak botflies, które mogą składać jaja pod skórą ludzi, a larwy rozwijają się tam, co powoduje bolesne wrzody. W Brazylii powszechnym widokiem są otwarte śmietniska, gdzie odpady z miast, w tym resztki jedzenia, są wyrzucane i gniją na słońcu, przyciągając chmary szczurów i owadów. Brazylia, kraj kojarzony z tętniącymi życiem karnawałami, futbolowymi legendami i dzikimi, amazońskimi lasami, skrywa wiele mniej oczywistych, ale równie fascynujących faktów, które mogą zaskoczyć nawet największych fanów tego kraju. Na początek, czy wiedziałeś, że Brazylia to jedyny kraj w Ameryce Południowej, w którym językiem urzędowym jest portugalski? Tak, to spadek po kolonialnej przeszłości, kiedy Portugalia przejęła kontrolę nad tym obszarem w piętnastym wieku, mimo że Hiszpania była największym kolonizatorem kontynentu. Ale dlaczego akurat Portugalia? Wszystko dzięki traktatowi zwanemu Tordesillas, który w piętnastym wieku podzielił nowo odkryte ziemię między Hiszpanię a Portugalię, przyznając Brazylię tej drugiej. Warto zauważyć, że Portugalczycy byli tu na tyle długo, że do dzisiaj Brazylijczycy mówią po portugalsku, a nie hiszpańsku, co czasami prowadzi do sporego zaskoczenia u turystów. Ale wracając do współczesności, futbol jest niemalże religią w Brazylii. Brazylia to kraj, który zdobył Puchar Świata więcej razy niż jakikolwiek inny naród, bo aż pięć razy. Ale czy wiedziałeś, że pierwszym piłkarzem w historii, który zdobył więcej niż tysiąc bramek, był brazylijski legendarny Pelé? Tak, dokładnie tysiąc dwieście osiemnaście bramek w oficjalnych meczach. Jest coś jeszcze bardziej interesującego. Brazylia była pierwszym krajem na świecie, który zorganizował transmisję na żywo z meczu piłkarskiego w technologii trzy D. Futbol to tylko jeden z wielu aspektów życia w tym kraju, który przyciąga uwagę całego świata. Jednak nie wszystko w Brazylii to samba i futbol. Amazońska dżungla, która zajmuje około sześćdziesiąt procent powierzchni kraju, to największy las deszczowy na ziemi, ale skrywa nie tylko bogactwa fauny i flory. W jej sercu mieszka około dwieście plemion, z których niektóre nigdy nie miały kontaktu z cywilizacją. To prawdziwy fenomen współczesnego świata. Istnieją ludzie, którzy nigdy nie widzieli telefonu komórkowego, a jednak żyją w jednym z najbardziej rozwiniętych krajów Ameryki Południowej. Ale amazońska dżungla to nie tylko raj dla miłośników przyrody. W lasach tych odkryto najstarsze znane ślady ludzkiej obecności na kontynencie, datowane na około jedenaście tysięcy lat temu. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów brazylijskiej polityki jest słynny ruch wyzwolenia ziemi, czyli M S T, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Ten ruch, często krytykowany przez rząd i właścicieli ziemskich, dąży do przejęcia ogromnych, nieużytkowanych terenów od najbogatszych Brazylijczyków i rozdania ich biednym rolnikom. Wydaje się, że ta walka o ziemię trwa od wieków, ale w rzeczywistości nabrała na sile dopiero w dwudziestym wieku, kiedy nierówności społeczne w Brazylii zaczęły dramatycznie rosnąć. Obecnie Brazylia ma jedne z największych nierówności majątkowych na świecie. jeden procent populacji kontroluje prawie połowę bogactwa kraju. W kwestii kontrowersji warto też wspomnieć o brazylijskiej polityce wobec narkotyków. Brazylia jest jednym z największych konsumentów kokainy na świecie, a także ważnym węzłem tranzytowym dla handlu narkotykami między Ameryką Południową a Europą. W związku z tym wiele faweli, biednych dzielnic na obrzeżach miast, zwłaszcza w Rio de Janeiro, stało się prawdziwymi fortecami karteli narkotykowych. Ale czy wiesz, że w Rio działa specjalna jednostka policyjna B O P, która jest uważana za jedną z najskuteczniejszych na świecie w walce z przestępczością zorganizowaną? Ich metody są jednak niezwykle brutalne i budzą skrajne emocje.
Z jednej strony są podziwiani za skuteczność, a z drugiej oskarżani o nadmierne użycie siły. Brazylia to także kraj, który w dziewiętnastym wieku jako ostatni w obu Amerykach zniósł niewolnictwo. Dokładnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w tak zwanej Złotej Ustawie niewolnictwo zostało oficjalnie zakazane. Ale skutki tego opóźnionego zniesienia niewolnictwa są odczuwalne do dziś. Wiele osób pochodzenia afrykańskiego wciąż zmaga się z dyskryminacją i trudniejszym dostępem do edukacji czy pracy. Mimo to Brazylia ma największą społeczność ludzi pochodzenia afrykańskiego poza Afryką, a ich kultura głęboko wpłynęła na brazylijską tożsamość. Muzyka, taniec, a nawet jedzenie mają silne korzenie afrykańskie. Jeśli mowa o kulinariach, Brazylia jest największym producentem kawy na świecie, co wcale nie jest zaskoczeniem, biorąc pod uwagę fakt, że ten kraj produkuje około jednej trzeciej światowej kawy. A skoro już jesteśmy przy napojach, Brazylijczycy kochają kachacę. Tradycyjny alkohol destylowany z trzciny cukrowej, który jest bazą do słynnego drinka caipirinha. Choć cachaça to alkohol narodowy, to z powodu swojego ostrego smaku nie każdy cudzoziemiec od razu się w nim zakochuje. W Brazylii znajdują się jedne z najbardziej spektakularnych wodospadów na świecie. Wodospady Iguaçu. To jedno z tych miejsc, gdzie naprawdę można poczuć potęgę natury. Ale jeśli myślisz, że to największy wodospad w kraju, to jesteś w błędzie. Wodospad o największej ilości przepływającej wody na minutę to niewielki, ale imponujący pod tym względem wodospad Guaira, który znajduje się na granicy z Paragwajem. Jednym z najdziwniejszych miejsc w Brazylii jest miasto Brasilia, stolica kraju. Zbudowane od zera w latach pięćdziesiątych przez architekta Oscara Niemeyera, miało stać się nowoczesnym symbolem rozwoju Brazylii. Brasilia jest jednym z nielicznych miast na świecie, które zostało zaprojektowane z lotu ptaka, a jego układ przypomina samolot. Jednak mimo swojego futurystycznego wyglądu, wielu mieszkańców skarży się na brak duszy tego miasta. To dowód na to, że nie zawsze można zaprojektować idealne miasto na papierze. W Brazylii znajduje się także największy kościół katolicki na świecie, Bazylika Matki Bożej z Aparecidy. Mieści się ona w miasteczku Aparecida i co roku przyciąga miliony pielgrzymów. Brazylia jest krajem o największej liczbie katolików na świecie, ale w ostatnich latach gwałtownie rośnie liczba protestantów, co wpływa na kształt brazylijskiej polityki, zwłaszcza w kwestiach społecznych i moralnych. Jednym z bardziej zaskakujących faktów o Brazylii jest to, że Rio de Janeiro, znane ze swoich słynnych plaż, przez pewien czas było stolicą Portugalii. W osiemnastym wieku, kiedy Napoleon zaatakował Portugalię, portugalski król przeniósł swój dwór do Rio, czyniąc to miasto tymczasową stolicą imperium. W Brazylii istnieje także jeden z najdziwniejszych sportów na świecie – futebol de botão, czyli gra przypominająca piłkę nożną, ale rozgrywana za pomocą małych plastikowych figurek na stole. Mimo że wydaje się to być zabawką dla dzieci, jest to pełnoprawny sport z własnymi ligami i mistrzostwami. Brazylia to także kraj o jednym z największych na świecie systemów rzecznych, a najdłuższą rzeką jest oczywiście Amazonka. Ale czy wiedziałeś, że w jej dorzeczu znajduje się więcej wody niż w dorzeczu wszystkich innych rzek na świecie razem wziętych? Warto też wspomnieć o słynnym karnawale w Rio de Janeiro. To wydarzenie, które przyciąga miliony turystów z całego świata, ale mało kto wie, że pierwotnie było obchodzone przez portugalską arystokrację w zupełnie inny sposób, w formie eleganckich balów maskowych. Dopiero z czasem przemieniło się w masową imprezę uliczną, z której słynie dzisiaj. W paradach samby biorą udział tancerze i tancerki, którzy spędzają cały rok na przygotowaniach do tego jednego wydarzenia, a rywalizacja między szkołami samby jest tak zacięta, że porównywana bywa do najważniejszych meczów piłkarskich. Brazylia to kraj pełen kontrastów, piękna i problemów, gdzie współczesność miesza się z historią, a przyroda z urbanizacją. To miejsce, które na każdym kroku potrafi zaskoczyć.